Witam Was. Jesteśmy w miejscowości Zatonie koło Zielonej Góry. Przyjechaliśmy tutaj zwiedzić takie ruiny zamku. Jesteśmy akurat jeszcze przed naszą podróżą, ponieważ musimy wrócić jeszcze do domu i wtedy jak już konkretnie wyjedziemy bez powrotu, to już to będzie podróż, czyli w tej chwili jesteśmy taką wycieczkę, wycieczka kilkudniowa przed podróżą. Jest tutaj fontanna, w oddali widzę drugą fontannę i tak wyglądają ruiny. Widzę, że nawet tu przed ruinami stoi, znaczy zasadzona jest palma żywa. No, z tego wynika, że żywa. Amelka z koleżanką są tam i ganiają się. Wchodzimy do środka. Ruiny są tak przygotowane dla zwiedzających, że nie ma obawy, że coś tu zleci. Amelka już pobiegła. Są tutaj przedstawione zdjęcia. Fajnie, że tak przygotowane jest dla zwiedzających. Mimo że jest, ruiny są, to prawdopodobnie będą już zadbane, żeby w gorszym stanie nie były.
To był y, pokój żółty, sypialnia dawniej księcia. Y, każde te pokoje są opisane y, na takich tabliczkach. Y, to było, aha, bo to był pokój na piętrze, pierwszym piętrze, czyli wyżej. To był pokój zielony. W sumie też i parter. Widzę, też jest pokój zielony od ogrodu. Plus łazienka była. Zachowały się resztki podłogi. I bardzo fajnie, że jest to wszystko zadbane. A orła bym wywinęła. Tutaj były schody na piętra. Wyjście na ogród. Taki był plan. A chwasty sobie wszędzie znajdą miejsce, żeby wyrosnąć. A tam na górze, zaraz pokażę zbliżenie, tam chyba była wyczystka od komina. Tak mi się wydaje. Napiszcie w komentarzach, co wy uważacie, co tam było. Pokój kosy, pierwsze piętro, parter, jadalnia.
Pierwsze piętro pokój różowy. Izba błękitna na parterze była. Tu jest takie przejście do kawiarni. Wybudowana jakaś kolumna. Nie wiem, jakieś pozostałości. I tam w budynku odnowionym to jest kawiarnia, która w tej chwili jest nieczynna. Pierwsze piętro pokój narożny, a tutaj na dole było biblioteka. I to właśnie jest to przejście, które jest wejściem też do kawiarni z tej strony. I tutaj było wtedy wcześniej wejście. A jeszcze jedno nie przeczytałam. Tu jest pokój biały i sala biała na parterze. Ciekawa jestem, czy kiedyś te fontanny też były. Fajna, bardzo zadbana, ładna fontanna. Pójdziemy do drugiej. W okresie takim wiosennym, w sumie późnym i latem, na pewno jest tu pięknie, bo tu usłyszałam, że bardzo piękne kwiaty rosną. Można fajnie sobie wypocząć. Jak widać, wszędzie pełno ławeczek do wypoczynku. Tu już bratki sobie powychodziły. Idziemy zobaczyć, co jeszcze w ogrodach się kryje oko- w okolicy ruin. Takie ławeczki się znajdują w parku, ale jak widzę, to jest tabliczka, to jest chyba pomnik przyrody. Napis opisuje drzewo, że to jest platan.
Amelka sobie skorzystała z ławeczki. Siedzimy sobie na pagórku w altance. Zaczyna kropić. Myślałam, że się tu schronimy, ale przez to, że u góry jest dach dzielony, to troszeczkę tutaj kropi. A tu jest dróżką taką na skarpę trzeba było wejść. Amelka sobie siedzi i chyba trzeba będzie się zebrać i biegnąć. Alejki prowadzące, dużo drzew, park. Można tutaj naprawdę bardzo fajnie sobie odpocząć na ławeczkach lub na kocach. Podjechaliśmy teraz do Muzeum Wochli, też koło Zielonej Góry. Kamperek stoi tu na parkingu. Jest bliziutko. Wchodzimy, bo za chwilę jest zamknięcie. Do siedemnastej jest czynne. Zaraz za bramą jest tutaj staw i tam w oddali widzę altany. W pobliskim budynku znajduje się młyn wodny. Ładnie jest tutaj urządzone, wszystko zadbane. Strumyk sobie płynie. O, Amela z Dziną sobie biega, a piesek już wyczuł, że ktoś tutaj jest w okolicy.